No to kochani, witamy się już z Gowarzewa. Przepraszamy za nasz stan, ale dopiero co wróciliśmy tutaj do siebie. Wykąpaliśmy się.
Już mamy pamiątki, proszę.
Rozpakowane i musimy je Wam pokazać. Bo to obiecaliśmy i musimy to zrobić, zanim je rozdamy, a jeszcze dzisiaj mamy w planach trochę ich porozdawać, więc już część i tak porozdawaliśmy. Ale to są najważniejsze rzeczy i zajmują one całe łóżko.
No.
<laughs> Więc po kolei pokażemy Wam, co przywieźliśmy. I chyba zaczniemy od tej strony.
No.
Po pierwsze, Mięciusi, Milusi, Pikachu z Pokemon Center. Jak go przewieźliśmy, bo troszeczkę jednak tego miejsca zajmuje. Przydały się tutaj takie specjalne worki próżniowe, które kupiliśmy sobie w Donki i ten Pikachu generalnie wyglądał bardzo tak i zmieścił się nawet w małej kieszonce. A teraz po odpakowaniu wygląda tak i dalej jest taki piękny milusi sprężysty. Po drugie, inne, jak to Marcin mówi, bamberki, czyli takie miśki do zawieszenia i nie tylko. Kakashi, którego dorwaliśmy w parku rozrywki Fujikyu, Fujikawaguchiko, właśnie w takiej wiosce Naruto. Inne takie bamberki słodziaszne, które będą przy moich plecaczkach.
Pamperki.
Bamberki. Jelonek z Nary, Pokemony, oczywiście Psyduck i Marcin, podpowiedz mi, ty jesteś znawcą wszystkich Squirtle, wszystkich Pokemonów.
Squirtle.
Inosuke z Demon Slayera. I takie słodkie bamberki, które też pójdą na pamiątki do Marcina kuzynek, do Weroniki i Kasi. I do nas zostaje czoperek. Najsłodszy na świecie, a chcieliśmy takiego dużego, ale nigdzie nie mogliśmy znaleźć. Wszystkie czopery są wszędzie wyprzedane. <laughs> Generalnie tak.
Tylko te małe zostają.
Później mamy gacia gacia. Są to takie kulki z specjalnych urządzeń. Na pewno widzieliście je wcześniej u nas w odcinkach. Też wyciągaliśmy ich na potęgę i mamy ich w sumie sporo. Później różnego rodzaju naklejki i z Pokemon Center, i z Mugiwara Shop. Taką kartkę dorwaliśmy jeszcze, bo nam brakowało do <laughs> Tax Free, a w sumie ta kartka kosztowała niewiele, ale pokryła tą różnicę, której nie było. Z sklepu specjalnego Shonen Jumpa.
Tutaj takie mniejsze, że tak powiem, pamiątki. Jeszcze tutaj pokażę. Tu jest pamiątka z Tokyo Tower, która była jakby taka darmowa. Tu za 100 jenów wyciągaliśmy sobie specjalne wróżby, które się nazywają omikuji. Chyba dobrze to wymawiam, albo nie, jeżeli nie, to mnie ktoś poprawi. O, tutaj proszę takie trzy, w tej jest nawet kotek. Niestety nie wiem, czy jest to dobra wróżba, czy zła wróżba. No bo niestety... Niestety. No niestety Google Tłumacz nie chciał nam przetłumaczyć. <laughs> Więc nie wiemy, wzięliśmy ją ze sobą, w środku jest taki malutki, słodki kotek. To w sumie było darmowe, taka ulotka z wieży w Osace, a wzięliśmy ją tylko dlatego, że tutaj jest ona do złożenia. I stwierdziliśmy, że spróbujemy sobie taką wieżę złożyć. Tutaj kupiliśmy kolejna pamiątka z tym razem piękne zdjęcie <laughs> i nawet darmowy kupon, żeby sobie je ściągnąć online z Universal Studio w Osace. Fajna pamiątka, ta kolejka jest sezonowa. Kolejka jest z Demon Slayera i bardzo fajna, chociaż były lepsze. Wzięliśmy sobie takie ciacha. Tutaj Marcin na potęgę wyciągał z takich specjalnych maszyn monetki.
Monetki.
Mamy taką z góry Fuji, ze Złotego Pawilonu, z Tokyo Tower, z tej wieży właśnie w Osace, z wioski Naruto i jakieś chyba z Universal Studio i z Pokemon Center.
Universal Studio i Pokemon Center.
Następnie, no tradycyjnie, słuchajcie, magnesy. My zazwyczaj przywozimy dużo magnesów, rozdajemy je.
No chyba jak każdy Polak.
Część zostaje, później może zrobimy jakieś losowanie. Później figurki. Ta figurka Frezera trafia do naszego przyjaciela Jarka. Więc to trafi niedługo w jego ręce. My sobie wzięliśmy figurkę Kurosaki Ichigo z Bleacha. Taka ładna. Kosztowała 4,5 tysiąca jenów. No i dla Magdy wisiorek z Sailor Moon. I jedziemy dalej. Słuchajcie, kolejne pamiątki. Może zaczniemy tutaj wyżej. No sake, tradycyjnie kilka już rozdaliśmy. Zostało nam to do rozdania. I tradycyjne kieliszki, ale pozwolicie, że nie będę ich rozpakowywała, takie drewniane. Pałeczki japońskie, to akurat są do nas. 5 sztuk, więc jeżeli będziemy mieli gości, będziemy zamawiać sushi, no to już zjemy sobie takimi pałeczkami.
To, co my zawsze przywozimy, słuchajcie, z każdej podróży. Staramy się, bynajmniej jak znajdziemy, brakuje nam chyba takiej tylko ze Słowacji i z kilku krajów. Zbieramy flagi, więc flaga Japonii też musiała wjechać. I co jeszcze zbieramy, to są karty. Karty też mamy przywiezione z każdego kraju. I tu mamy akurat z tym słynnym rysunkiem Hokusai. Kolejna rzecz, no to japońskie słodkości, mochi, kitkety, tak zwane kitto katto, które w Japonii można spotkać w różnych smakach. My wzięliśmy akurat smak zielonej herbaty, truskawkowy i wasabi. Nie wiem, czy to będzie dobre. Słodycze z Pokemon Center trochę się zblazowały w torbie.
Torbie.
I takie słodkości dla chłopaków z
Super Mario.
Super Mario. Z Nintendo. No później skarpetki. Skarpetki z sushi trafią do Piotrka. A my tutaj mamy swoje z Pokemonów i z Chainsaw Mana. Tu takie dodatki dostaliśmy jeszcze w Pokemon Center. Absolutnie nie mam pojęcia, co to jest.
To są chusteczki higieniczne.
Chusteczki higieniczne, ale fajne z Pokemon Center, zobaczcie sobie. Tutaj różnego rodzaju bryloki. Te akurat mamy z serii z Naruto, dwie z Itachi. I te są akurat z Fuji-Q, a to było przy Złotym Pawilonie, więc też sobie wzięliśmy. Potem takie słodkie i Maiko, i Geisha, i piesek Shiba.
Brylocz.
Bryloczki i takie ze świątyni, które też sobie wzięliśmy.
To sobie przywiesimy na nasze drzewko bonsai.
Tak.
Które nie jest bonsajem, ale jest.
Ale jest bonsai, jest zrobione.
O, tu to! <laughs>
I nawet mamy mostek, który sami przy pierwszych momentach, jak się poznawaliśmy, sklejaliśmy z zapałek, więc nie śmiejcie się, takie mieliśmy fantazję.
Jaja.
Po drugie, na ścianie wachlarz, który po rozłożeniu wygląda tak.
O, tu mamy wachlarz.
I wachlarz trafi na naszą ścianę z pamiątkami z podróży. No, ja musiałam sobie kupić mangę. To jest manga, pierwszy tom One Piece'a po japońsku. Zwróćcie uwagę, że papier jest troszeczkę inny niż ten znany z polskich mang. Ale no, fajna pamiątka, na pewno taka oryginalna po japońsku manga, no coś, co koniecznie musiałam sobie przywieźć. Później mamy kilka kosmetyków do testowania. Ja nie jestem jakąś fanką, jeżeli chodzi o dużą ilość kosmetyków, więc nie mam ich za wiele. Wzięłam sobie jedną taką maseczkę i dwie takie, które już próbowaliśmy w Japonii. Bardzo fajnie się sprawdzają. W Japonii też używałam takiego pudru z filtrem, od razu jest przeciwsłonecznym, 50.
I wzięłam sobie szampon, który dużo osób właśnie polecało z firmy Tsubaki. Jeżeli mi się sprawdza, myślę, że będę sobie też zamawiała przez neta. Bo ogólnie wszystkie szampony i odżywki, które używałam w Japonii, które były w tamtejszych hotelach, no sprawdzały mi się super, więc mam nadzieję, że to tym bardziej. Magnesy to tradycyjnie Wam pokazywałam. Ten jest bardzo fajny, taki oryginalny, taka parasolka.
Pokaż tu te kotary życia.
I teraz te kotary, ale jeszcze chciałam pokazać lampkę. Też pozwolicie, że na razie ją nie otworzę. Jest gdzieś takiej wielkości i taka malutka, którą kiedyś mieliśmy sobie kupić w Tajlandii, ale teraz taka oryginalna japońska i ona chyba też zawiśnie na ścianie albo gdzieś na biurku u nas na pewno się pojawi.
Taka malutka lampeczka.
Teraz kotary. Jeżeli chodzi o... Aha, jeszcze tu. Tu w spożywczaku spotkaliśmy cukierki z limitowanej serii z One Piece'a.
No weź, otwórz to.
I tutaj mamy różnego rodzaju naklejki, które zbieraliśmy z
Ciasteczek.
ciasteczek, które też tam sobie gdzieś kupowaliśmy. Mamy Nami.
O, a tu ekipa cała.
O.
O.
One Piece'a. Mamy Nami, mamy Anię z Spy x Family i Orochimaru.
Orochimaru.
To mamy to. To pokazywaliśmy. No i teraz te kotary, ale jeszcze najpierw torba, która też była kupiona w sklepie Shonen Jumpa i tu jest cała ekipa, tak będzie wyglądała po rozłożeniu z One Piece. I taki proporczyk, nie wiem jak to nazwać, co to jest, taka chusta, coś ten deseń też z One Piece'a.
No, coś ten deseń. Można do kuchni.
Można, no, fajnie to wygląda.
<laughs> Albo nad kompem.
I coś, co nam generalnie się bardzo podoba, jeżeli chodzi o japońskie kuchnie, takiego rodzaju kotary i my też będziemy chcieli ją sobie zainstalować. Mamy różne takie duperla z podróży i gdzieś ten dom tak bardzo podróżniczo u nas też wygląda. No i taka kotara gdzieś zawiśnie u nas między kuchnią a pokojem, bo nie mamy drzwi. Myślę, że sprawdzi się fajnie i też z malunkiem Hokusai, który mamy chyba już w 3 miejscach nawet w domu.
Spoko. I jeszcze co tu mamy?
I jeszcze co nam zostało?
O, figurka.
Najważniejsza rzecz w sumie, figurka. Figurka, którą wygraliśmy na maszynach, rozumiecie to?
Wygraliśmy na maszynach.
Generalnie
1000 jenów, a 100 nam zostało.
tak.
Wymieniliśmy na 1000 jenów tam.
Tak, stwierdziliśmy, że nasze tak.
Ale w sumie trochę więcej wydaliśmy, ale
Generalnie te maszyny wciągają.
4000 wydaliśmy na pewno.
Tak.
Na maszynach.
Te maszyny wciągają i to jest generalnie zło.
Ale jak już poznasz zasady, to wiesz jak.
To już wiesz, jak to wyciągać.
Trzeba trochę na YouTubie obejrzeć.
Obejrzeć, jak w to grać i jak to wyciągnąć. No generalnie takie zwykłe łapanie to się na nic nie zda, trzeba trochę pokombinować.
No. I trzeba mieć trochę szczęścia. No udało nam się na szczęście.
No udało nam się, zrobiliśmy w ogóle <laughs> tak z Japonią i w sumie nie planowaliśmy, że coś jeszcze przewieziemy.
I to było nasze pożegnanie w sumie.
Ledwo ją zmieściliśmy, ale daliśmy radę. Zrobiliśmy w ogóle taki hałas w tym salonie gier, <laughs> że taka euforia.
No to była euforia po prostu.
Ale mamy to.
No i pokaż tą figurkę.
Figurka, jedna z najsławniejszych scen, jeżeli chodzi o One Piece'a, czyli Luffy przekazujący swój kapelusz płaczącej Nami. To było z tego partu Arlong.
Pierwszy typ. Tak.
No więc fajna figurka. No i w sumie za niewielkie pieniądze wyciągnięta, gdyby nie to, że wcześniej przypierdzielaliśmy te pieniądze tak o.
Ale to było na inne.
<laughs> Ale to były na inne figurki, a na tą tylko wydaliśmy w sumie jakieś 8 chyba, czy tam 9 szans, żeby ją zdobyć.
<laughs>
Tak powolutku sobie przesuwaliśmy tą figurkę i udało się.
No i to tyle.
Udało się. No i to chyba tyle. No i tyle z naszego unboxingu. Jeżeli chodzi o cały wypad do Japonii, to trzeba to pozbierać, trzeba to rozdać, trzeba wrócić do rzeczywistości.
Teraz trzeba to pozbierać.
Czego nam będzie brakowało? Jako znawcy kibelków <laughs> myślę, że możemy, tak, 7-Eleven kibelków japońskich to na pewno mówią wszyscy, ale no sądzę, że my jako eksperci tutaj możemy się naprawdę wypowiedzieć.
7-Eleven. <laughs>
Kibelki japońskie są po prostu najlepsze. Najlepsze i nie ma co mówić, na pewno widoków, na pewno takiego sposobu ich bycia, bo pomimo tego, że jest tam po prostu tłok, tyle tych bodźców, wszystko jest, ma swoje miejsce, jest uporządkowane i to mi się bardzo podoba w Japonii. Na pewno takiego rytmu życia, gdzieś tam, gdzie wychodzimy, coś się dzieje, jest tego pełno, coś, co generalnie lubię. Nie lubię rutyny.
No i to tyle.
No i to jakby tyle. Więcej dowiecie się z naszych odcinków. Zobaczycie, co mogliśmy generalnie zostawić w domu.
No.
No, nie pakujcie się za dużo do Japonii.
Lepiej skorzystać z pralni.
Lepiej skorzystać z pralni. Nie pakujcie szamponów bez sensu. Nie pakujcie <laughs> golarek, szczoteczek.
Dobra.
Kończymy, bo się rozgadałam, jest 15 minut.
Bo już ciepła bateria.
<laughs>
Bye bye.
Całujemy. Wybaczcie, w tle lecą Pokemony, ale chciałam wam pokazać, że mamy całą trójkę Shonen Jumpa. Naruto z serii Naruto, ten akurat z Shippudena. Zoro i Luffy'ego z nami z One Piece'a oraz Ichigo Kurosaki z serii Bleach.
Dzięki za towarzyszenie nam podczas podróży do Japonii. Mamy nadzieję, że choć trochę treści, które przedstawiliśmy, przydały się Wam podczas planowania Waszych wakacji. Bądź choć trochę zachęciliśmy Was do odwiedzenia tego pięknego kraju. Zasubskrybujcie kanał i do zobaczenia w kolejnych pięknych miejscach.